Czy wyjeżdżając z domu spodziewał się pan takiego scenariusza?
To znaczy się przyjechaliśmy tutaj zagrać mecz w tej formie, w jakiej się prezentowaliśmy przez cały sezon. Ostatni w tej konfiguracji zawodniczej. Dla wielu jest to pożegnanie. Chcieliśmy po prostu ostatni raz zagrać dla tej drużyny. I tak też się stało.
No, zebraliście dzisiaj dość mocny skład, bo tutaj wśród kibiców, nawet wśród zawodników dało się słyszeć, że Alkas przyjedzie tam w 7, 8, zagra kilka minut i wracamy do domu.
Powiem szczerze, tak, dzisiaj nie było bardzo wielu podstawowych naszych zawodników, ale ich absencja pozostawia znak zapytania. Nie chcę tutaj teraz generalizować, dlaczego ich dzisiaj nie było. Dzisiaj byli ci, którym zależy, którzy oddali serce przez cały sezon. Tymi ludźmi przyjechaliśmy i tak się postawiliśmy. Przegraliśmy, byliśmy drużyną mniej zdeterminowaną, to było widać.
Znaczy wasza postawa w pierwszej połowie może no, mogłaby tam wzbudzić jakieś kontrowersje, ale w drugiej połowie pokazaliście naprawdę świetny futbol, zaczęły padać bramki, no goście widać było, że poczuli się przerażeni.
No być może tak, no błąd indywidualny mój zadecydował o tym, że straciliśmy bramkę na 2-1. Tutaj musieliśmy gonić wynik. Ja biorę odpowiedzialność za wyniki tej drużyny, za wynik w dzisiejszej konfrontacji. Był to ostatni mecz jako prezesa. Muszę podziękować chłopakom za te 4 lata współpracy, zaangażowanie, za serducho. I teraz ktoś inny będzie stanowił o drużynie Alkasu. No niestety nie będę to ja.
No dość dużo się właśnie mówiło, słyszało ewentualnie, można tak powiedzieć, o tym, że Alkas no jakby to już dogorywa.
No dobrze określone, no tak powiedziałem. Przyjechali dzisiaj chłopcy, którym zależy, który ten klub mają w sercu. Druga połowa kontuzjowana, niektórzy, których dzisiaj nie było. Nie będę tego komentował. No. Przyjechali ci, co zależy. Oddaliśmy serducho. Przegraliśmy przez indywidualny mój błąd i ja podpisuję się dwoma rękoma pod tą porażką. Jest to moja osobista porażka, tak? I jako prezesa, i jako zawodnika.
A jaka przyszłość się rysuje przed Alkasem?
Znaczy, jeśli chodzi o moją osobę, ja na pewno dłużej nie będę prezesem tego klubu. Mogę w jakiś sposób pomagać, wspierać, natomiast te 4 lata nauczyły mnie dużo pokory. Zostawiłem dla tego klubu wiele zdrowia, poświęciłem rodzinę. Tylko dlatego, żeby to jakoś funkcjonowało, żeby to rozwijać. Dlatego trzeba powiedzieć dość. Nie mówię, że rezygnuję z piłki, że nie pomogę, natomiast na pewno nie w tej formie.
Dziękuję.
Mogę jeszcze coś na koniec? Na koniec chciałbym życzyć mojemu ojcu wszystkiego najlepszego. Dzięki, tata.